Dużo osób z Was zastanawia się, co zrobić, aby szybciej przemieniać broń podczas swojej rozgrywki. Jak niektórzy oczywiście prosi to robią w swoich rozgrywkach, używają do tego coś specjalnego, o czym dowiecie się w dalszej części tego materiału i krok po kroku pokażę Wam, jak to dokładnie zrobić, żebyście się poczuli jak prosi. Zanim zacznę tutaj pokazywać, chciałbym wspomnieć, że szybkie przemienianie broni to nic innego jak przyciskanie dwa razy na Y bądź trójkąt, w zależności jaki kontroler posiadacie. Po angielsku to nazywa się nic innego jak Y Y. Szybkie anulowanie animacji broni. Chciałbym teraz powiedzieć Wam, że do tego będziecie potrzebowali program, który zaraz sobie pobierzemy. Nazywa się on D S cztery Windows. Wpisujemy sobie w przeglądarkę, pobieramy sobie z tej strony ten oto program. Tutaj przyciskamy na ściąganie. Jak już pobierzecie sobie ten program, oczywiście trzeba będzie go potem zainstalować. Wspomnę jeszcze, że będziemy potrzebowali go do tego, żeby zemulować sobie przycisk właśnie trójkąta bądź Y na dany inny przycisk i do tego nadać szybszą częstotliwość przełączania, dzięki czemu będziecie oczywiście mogli zauważyć ten efekt, który widzicie często w grach u niektórych graczy, którzy to właśnie używają. Ok, skoro już macie zainstalowanego D S A cztery Windows, zastanawiacie się co dalej, to nic trudnego, musimy dalej sobie po prostu otworzyć em, te połączenie naszego pada. Jeżeli macie dobrze połączonego pada, to wyświetli wam się tutaj w tym okienku. Profil mamy tutaj, y, mamy domyślny. Tu połączenie, jak widzicie, status mamy przez kabel U S B i oczywiście nazwa mojego kontrolera, jaki posiadam. Następnie co zrobimy, to oczywiście będziemy bindować sobie dany przycisk, wchodzimy na Edit i jak widzicie wyświetla nam się tutaj padzik, macie wszystkie przyciski do wyboru, na który chcecie zbindować sobie tą y, zmianę broni, bo ona działa w momencie, kiedy naciśniecie oczywiście dany przycisk i będzie szybko się przemieniać. Najlepszym przyciskiem właśnie od trójkąta, bo na trójkącie akurat na padzie od Playa piątki się znajduje zmiana broni. Przepisujemy sobie oczywiście na L trzy. Ja wybieram, wybieram ten oto przycisk, ponieważ jest dla mnie bardzo komfortowy. Jest jeszcze jedna taka ważna informacja, jeżeli użycie tego y, przycisku, nie będziecie mogli wtedy używać skupienia na snajperce, więc bierzcie to pod uwagę. Możecie wybrać sobie oczywiście inny przycisk. Już wybraliśmy, teraz robimy record makro. Będziemy nagrywać teraz y, bindowanie tego przycisku, dlatego przyciskamy sobie teraz record, będziemy nagrywać i na kontrolerze przyciskamy w Xboxie dwa razy Y, a w przypadku tutaj PlayStation dwa razy trójkąt, raz i dwa przyciskamy. Mamy nagrany tutaj już bind, że tak powiem. Przyciskamy stop. No i teraz będziemy nadawać częstotliwości, jak szybko ma to się przemieniać. Dlatego zaczniemy sobie od góry, dodajemy insert, klikamy sobie kolejną strzałkę, insert, kolejna strzałka, insert, kolejna strzałka, insert. I teraz słuchajcie, zmieniamy sobie te wartości tutaj na dwadzieścia dziewięć, żeby co dwadzieścia dziewięć se-, milisekund nam to zmieniało. Proszę bardzo, cyk, cyk. Jeżeli już macie to ustawione, sejwujemy sobie to, przyciskamy apply, przyciskamy save i mamy już to w profilu zasejwowane. Oprócz tego jeszcze chciałbym tutaj dodać, idźmy sobie jeszcze w ten profil dodatkowo, że użytkownicy PlayStation oczywiście prosiłbym was, żebyście tutaj nastawili sobie nie DualShock cztery, tylko Xbox trzysta sześćdziesiąt. Nie pytajcie mnie dlaczego, wiem, że to działa tylko i wyłącznie tutaj emulacją Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Możecie sobie również skopiować sobie te ustawienia od analogów. Ja sobie zmieniłem tu na zero osiem. Ja wam zeskroluję i możecie sobie to skopiować. Tutaj w sumie nic się nie zmienia takiego ważnego. Aha, i jeszcze tu fajną rzecz możecie sobie zmienić. Częstotliwość tysiąc herców. Nie wiem, na jakiej podstawie to działa, nie chcę wam dawać, e, jakiejś tutaj złej informacji. Gdzieś udało mi się to znaleźć, że ludzie mają to ustawione właśnie tak, dlatego w moim przypadku tak samo to ustawiłem. Przejdźmy teraz do gierki, zobaczmy, jak to działa. Pamiętajcie, żeby nie wyłączać tego programu, tylko go sobie minimalizujemy. Jesteśmy już w grze, chciałbym jeszcze przekazać taką ważną informację dla osób, które posiadają pada od P S A pięć. Jeżeli macie tutaj oczywiście na padzie L E D A koloru niebieskiego, to znaczy, że macie połączony pad poprawnie z tym programem, ponieważ, e, profil, który domyślny jest właśnie w D S cztery Windows, ma kolor niebieski, dlatego wiecie, że jest, e, połączony poprawnie. Jeżeli będzie wam pad się świecił tutaj na tą lampkę taką na biało, to znaczy, że nie jest połączony poprawnie. To taka informacja dla osób, które posiadają oczywiście te pady. Jeżeli macie kontroler od Xboxa, niestety nie jestem w stanie wam powiedzieć, kiedy on jest połączony. W każdym bądź razie teraz pokazuję wam, jak działa ten bind. Przyciskamy sobie tutaj na lewy analog, jak widzicie, tak to wygląda w biegu. Nic innego nie pozostaje mi, jak życzyć wam miłych gierek. Trzymajcie się, siema.